Witajcie. Tematem dzisiejszego filmu będą tak zwane przedmioty żywiołowe, które ustawia się najczęściej na ołtarzu, by symbolizowały, jak sama nazwa wskazuje, poszczególne żywioły. Owe rekwizyty, atrybuty są różne w zależności od działu magii, ale zazwyczaj są do siebie bardzo zbliżone i pewne ich aspekty pozostają praktycznie takie same w każdym możliwym układzie. Niektóre z owych rekwizytów mm, są nieruchome i stanowią tylko ozdobę i dodatek. Jednakże bardzo często również są nieodłączną częścią różnych rytuałów, obrządków i tym podobnych, albo są wręcz wymagane, by przeprowadzić dany obrząd. W magii ceremonialnej owy układ składa się z sztyleta dla powietrza, ognia, dla ognia jest różdżka, woda posiada za to kielich, ziemia ma pentakl. W magii ceremonialnej występuje jeszcze tak zwane fuzje żywiołów. Tym przykładem jest kadzidło. W większości magii czarostwa um, zamiast sztyletu jest wykorzystywane kadzidło jako ogólnie symbol samego powietrza, a nie jego fuzji. W magii lustra um, jest lekka zmiana. Różdżka nadal pozostaje ogniem, a kadzidło nadal pozostaje powietrzem, tak jak w ogólnym czarostwie. Jednak na miejsce wody zamiast rytualnego kielicha wkracza kamień, który symbolizuje również krew. Jest to kamień rytualny, najczęściej w barwie czerwonej, służący do wykonywania niewidocznych, słabych byk nacięć na skórze, czegoś ala jakiejś znaczki na ciele. Owy kamień najczęściej, jak już wspominałam w wcześniejszych filmach, jest czerwonym jaspisem lub jest wykonywany samodzielnie na bazie naturalnych barwników, glinek i piasku. Największą specyfiką jednakże jest szyszka, symbol ziemi, jak i lasu. Tak zwana szyszka woskowa, o której wspominałam bardzo pokrótce w filmie o magii lustra. Owa szyszka jest darem dla lasu, jakby tym uczczeniem tego miejsca, znaczenia przyrody, lasu w ogóle w naszym życiu. To jak ważna jest natura dla wiedźmy czy czarownicy i ile ona wnosi do życia danej osoby.
Owa szyszka powinna być jak największa, bo czym większa taka szyszka, tym jest większy dar. Dar jest to taki, jak już wspominałam, hołd dla lasu. Są dwa rodzaje wosku, którym pokrywamy szyszkę, czerwony i pomarańczowy, ma to zadanie bezpieczyć przed żywiołem ognia. Właśnie ten wosk jest jakby takim pieczęcią, która tworzy coś a la symboliczną barierę przed niszczycielską siłą żywiołu ognia, żywioł ziemi. Żeby właśnie te nasze symbole mogły tą chorobę spendować. Taki związek żywiołu ognia i żywiołu ziemi, natury bardzo dobrze widać również w fakcie, że różdżka to jest najczęściej drewniana, ewentualnie jest minerałem, ale głównie jest wykonana z drewna. Również pochodzi z lasu. I właśnie ten powiązanie, że właśnie różdżka jest tym ogniem i to, że tą szyszkę pieczętujemy woskiem w barwie ognia, jest jakby taką unią ochronną, którą w pewien sposób żywioły ze sobą przyjmują, zaplatają, łączą się. W bardzo podobny sposób działa to z żywiołem powietrza i żywiołem ognia, gdzie one najczęściej tworzą unię zwaną kadzidłem i by jakby nie łamać tego pokoju między tymi żywiołami, jak to tak można ładnie nazwać, nie powinno zdmuchiwać się świec, które się pali. Właśnie nie ugodzić w ten przysłowiowy pokój między dwoma, dwiema skrajnymi siłami natury. Należy więc za to zgaszać świeczkę dwoma palcami. Dobrze, teraz przejdziemy do tego, jak należy wykonać owy dość specyficzny przedmiot, gdyż w przeciwieństwie do wszystkich innych rzeczy, które można wykonać w miarę szybko, w miarę sprawnie lub po prostu zdobyć, zakupić, szyszka woskowa wymaga pewnych dodatkowych nakładów pracy. W pierwszej kolejności zapalamy świecę rytualną, wiązankę kwiatów wykonamy nordycką runę ochronną. Ochronną odkładamy wiązankę na swoje miejsce, zapalamy świecę paleniczą. pięć minut medytujemy, po medytacji delikatnie odrywamy jedną łuskę szyszki, kładziemy ją przed taflą koło ziół, wylewamy na skórę kroplę wosku ze świecy paleniczej ostrożnie. Ściągamy, wkładamy wosk i łuskę do sakwy, potem składamy na sakwie pocałunek, kolejne pięć minut medytacji, bierzemy tę szyszkę, odwracamy ją trzykrotnie w po...
Wypowiadając przy tym łacińską nazwę runy nordyckiej Nadis, czy tam ogólnie oficjalną nazwę runy nordyckiej. Ustawiamy szyszkę w kierunku wschodni nocnego księżyca, polewamy czubek i łoski po stronie przeciwnej. No i właśnie tym stopionym woskiem, który znajduje się w naszej świecy. piętnaście minut, pięć minut medytujemy, medytacja. Trzymamy szyszkę w rękach, teraz odkładamy szyszkę w miejsce między świecą a zwierciadłem, obok bukieciku ziół. Gasimy palcami lewej dłoni świecę paleniczą, tak jak wspominałam, nie zdmuchujemy, by nie narazić unii między żywiołami. Tak, dwie minuty medytacji, następnie trzeba zgasić świece rytualne palcem prawej ręki. Raz wykonujemy wiązanką ziół runą ochronną, pięć minut medytacji i zakończony rytuał. E, niestety zapomniałam przeczytać Wam, przeczytać nieco wcześniej, jak należy się przygotować do rytuału, więc odczytam właśnie w tym momencie tą formułkę, ale jest ona dosyć oczywista. Rytuał musi odbywać się dziesiątego dnia miesiąca, w domu musi być tylko ty i wszystkie okna pomieszczenia otwarte. Otwarte. Musi być całkowicie ciemno, jedyne światło to świece. Przy rytuale trzeba medytować przed rytuałem, trzeba piętnaście minut. W szyju powinno znajdować się jakiś napar, jak mięta czy majeranek, ewentualnie melisa. Nie jest to obowiązkowe, jednak jest to bardzo pomocne. Czynności przed rytuałem. Na biurku lub stoliku rozkładamy chustkę, pomiędzy taflą a świecą musimy być wiązanka kwiatów, czerwi i mięta. Oczywiście, jeżeli chodzi o czerwie, nie chodzi tutaj o robaki, o tak zwany kwiat żywiec błotny. Nazwa czerwie jest e, zwyczajową nazwą w moich terenach. Są takie małe fiołkowe kwiatuszki, kwitnące na wiosnę w okolicach maja, czerwca, czasami wcześniej. E, tak. W lewej górnym rogu za apaszki kładziemy niezapaloną świecę palniczą, w prawym górnym kładziemy szyszkę, umyjemy zwierciadło naparem, to zwiększy jego moc. Nie jest to konieczne, ale jednak można, jeżeli mam właśnie jakiś tam napar ziołowy, to najpewniej też będziemy sobie popijać przed i po rytuale. Można przemyć jeszcze zwierciadło. Tak jak już mówiłam w wcześniejszym filmie, zwierciadło powinno być już oczyszczone i właśnie te szyszki potrzebujemy, by móc w ogóle je okadzić. I to na dzisiaj będzie tyle. Następnym tematem będą różdżki.